Siema, dzisiaj znowu nagrywam. Lecimy z kolejnym odcinkiem z Overwatcha i tak bez przedłużenia, tylko tak szybko zostawcie łapkę w górę. Możecie też suba, bo to na pewno pomoże. No i co no? Zagramy sobie healerem. Szybką grę może teraz. Pewnie zagramy jakieś dwie, trzy rundki może pewnie. Więc no lecimy, no. Szybko. Teraz będę próbował robić daily, bo niedługo się wakacje zaczynają, więc wreszcie znowu będę mógł tak więcej nagrywać. Więc no. Ja biorę Cassidy'ego, no i gramy. Co? O nie! Poczekajcie chwilę. Dobra, sorry, ale musiałem coś zrobić, dobra. Ja biorę Anę. Ona jest spoko, bo Ana może leczyć tak naprawdę w nieskończoność, bo patrzcie, jak rzucicie tą, znaczy jak, no, skończy wam się leczenie, no, skończy wam się amunicja, to możecie po prostu, wiecie, to możecie po prostu rzucić tą, no to coś, flachę czy coś. I po prostu w międzyczasie, kiedy ona będzie lecieć, to ona tak szybko przeładowuje, zobaczcie, że od razu będziecie znowu w stanie uleczyć jakiegoś sojusznika, więc ona bardzo dobrze leczy. Na tą mapę nie wiem, czy ona się jakoś super sprawdzi, bardziej na ten tryb. Zobaczymy. Muszę jakiś zająć wyższy punkt na mapie, bo to sensu by nie miało. I Aną lepiej się trzymać z dala, bardziej od sojuszników, niż tak mi na blisko. Trzeba mieć dobrego aima, co niestety u mnie niezbyt się sprawdza, no, tak jak sami widzicie. No. No coś. No źle zaczynamy, źle. Nie mówię, że to jest dobry początek, dobra gra już od samego początku, więc no. Ale co? Jakim cudem my przejęliśmy ten punkt? Ach, nie chciałbym chwilę to tak. Dobra.
Uuu, kurde, już miałem rzucać tą flachę, bo chciałem rzucić na mnie i na tego chomiczka. Ale no za późno. Mogłem szybciej ją rzucać, mogłem szybciej. Tak w ogóle to FIFA mi się zaktualizowała. A dobra, lecimy. O nie, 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 nie. Aha. Chomiczek. Dobra, wiecie co? Może wam mówiłem nieprawdę, bo ono opłaca się tak na blisko leczyć, ale też na odległość. I tak, i tak jest dobrze. Więc no. Jak tam idzie? No dobrze, dobrze. Trzymam tutaj, Bastionik użył ulta. Zabił tego Genjiego, który mnie zabił, swoją drogą. No dobrze, dobrze. Aha. Hanzo malał.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Dobra. Kurde, no. Muszę się oni lepiej wystawiać. Pamiętajcie, żeby leczyć też wieprza, bo mimo że on ma mocne te samo leczenie, to tak czy siak... Kurde, chciałem mu dać. To tak czy siak nie zawsze on ma kiedy go użyć, wiecie? Więc nie bądźcie tacy i wieprze też leczcie, no. Bo gdy ja gram często, no nie często, bo ja czasami grałem wieprzem, to ja po prostu zauważyłem, że ci healerzy niezbyt mnie leczyli, więc jeżeli ktoś z was też gra w Overwatcha, bo pewnie są tacy ludzie, bo ta gra wcale nie jest aż tak mało popularna. Jest dość znana. To pamiętajcie, żeby wieprze też leczyć, co? O, pff, zabiłem tą Moirę. Tak samo Bastiona. Ale Bastion to już w dwójce zostanie zmieniony, więc to już tym bardziej. Ile on ma? 38.
Trzyma to wzmocnienie, bo... No. A ja zmieniam na Lucię, bo to już jest taka końcówka, widzicie. Trzeba ich jakoś stąd wykurzyć. A Lucia jest, no, powiedzmy, że w tym dobry. Bo może przecież wypychać. A ja chcę nadal ich leczyć. Dobra. Ten wieprz został odepchnięty. Leczonko zwiększamy. Szybkość zmieniamy. Dobra, leczenie. Pamiętajcie, żeby zmieniać te aury. A będziecie sami grali. Dobra, zwiększenie. Dobra, odpychamy wieprza. Dobra, wieprz leży. Jest dobrze. Hanzo, idziemy mu pomóc. No niestety, Moira tutaj przeciwników dobrze zagrała i mnie niestety pokonała. Tutaj widzimy też, próbuję coś zrobić nasz Winston, ale niestety ult mu się już skończył i D. Dobra, no to trochę przeczekamy ten... No to mamy niemały problem, powiem. Odepchnęliśmy tutaj tego Reapera. Dobrze zrobił Bastion, przez co się ludzie no to bawią. No dobra, zmieniam teraz na razie szybkość, no bo Zenek użył ulta, więc nie było co. Nie, ale co to było? Akurat ulta użyłem, dobra, Moira, bo tam trzeba szybko dojść. Całą drużynę. Tak dobrze było. 99% mieliśmy, nie 0.
Wynik 0 do 1.
No niestety, już zapowiadało się dobrze. A więc jednak nie startujemy z dobrym meczem, ale z słabym. Teraz jest na która jest część tej mapy.
Muszę się dowiedzieć, jak działa twoja technologia.
Aha, to tutaj to Moira to nie raczej. Gdzieś taki na odległość, a no nie, nie, nie. Ja w sumie nie, bo tak z góry bym mógł.
Może Baptiste? A zobaczymy, jak on sobie tutaj poradzi. Jak dobrze, no to zostawimy oczywiście. Jeżeli nie, to nie. Dobra. Idziemy, no co? Genjiego ma... O, też mają Baptiste'a. No, tak myślałem, no. Oni pewnie też to przemyśleli. Baptiste właśnie mi też się tak wydawało, że będzie na to dobry. Czemu to zaraz wyszło z tego pola? Dobra, no Baptiste jest na to dobre tutaj, na tą mapkę. Dobra, jest bardzo dobrze. Dobra. No, tak podejrzewałem. Tomek jakiś. Jeżeli to oglądasz, to siema. Dostajesz pozdrowienia. Tomek.
Bywało gorzej.
Wątpię, żebyś to oglądał, bo mam mało publiczność dość. Ale może. Dobra. Teraz nie ma... No świetnie. Większego znaczenia. Co ta Zarya robiła? Bo ja nie wiem. Kurde, no chciałbym ich uleczyć teraz bardzo. Aha! Lucio tu jest. No i nie, nie! Sensu nie ma. Sorry, że się tak wkurzyłem, ale no... Czy ten Hanzo ma ulta? Nie, zużył pewnie przed chwilą. Kurde.
Ktoś się o mnie troszczy.
Nie mam jak go leczyć. No i to nie ma sensu. To teraz wezmę. Dobra. Za bardzo chyba spanikowałem, ale dobra. Radzimy se. O, dobrze! No nie. Okej, dobra. Kurde, już to rzucałem. Ten totem. Dobrze, Hanzo, dobrze! Leciał dobrze. Ale maloła. Dobra, Hanzo nie żyje. Ale to już nie ma znaczenia, zaraz się odrodzi. Dobrze, że przejął to. Bo już blisko jesteśmy wygranej. Idziemy. Nie ma sensu używać ulta jeszcze. Wiem, że ja go przez całą rundę nie używałem. Ale jeszcze po prostu nie było po co. No jak ja i Zarya żyłem, to no. A więc tak. Przegraliśmy go. Nie zdążymy już dojść.
Jeszcze nie przyszedł mój czas.
Że tam Lucy pilnuje.
Poddajcie się mej woli!
Mogłem wcześniej tego ulta używać. Chomiczkę. Fajnego. Nie chcę patrzeć na tego Lucia, bo już nie wytrzymuję. Nie mogę wytrzymać. No niestety dupa. Więc tam spoko. Nie mam. Lemonetek 50.
Wyglądasz, jakby coś cię bolało.
Nie wiem, zakładam to wszystko, bo żeby było. Dobra, no nie ma dzisiaj niestety zbytnio ciekawych trybów, moim zdaniem. Ale zagram sobie to, lustrzany deathmatch. Nie wiem do końca, jak to działa, grałem w to na pewno kiedyś, ale nie pamiętam, jak to działa. Więc sobie zobaczymy, ile to już się nagrywa. 15 minut już. Dobra, to jest zdecydowanie ostatnia runda w tym odcinku dzisiejszym. No tak, myślę, że jak robię te daily, no albo w ogóle po dwa odcinki mogę dziennie wrzucać, tak jak wczoraj wrzuciłem dwa. Chyba będę po dwa wrzucał, bo czasem mi się nie będzie udawało, to jeden albo wcale. To myślę, że po tak właśnie dwie rundki, bo to trochę za długo trwa.
No, na pewno większości nie będzie się chciało oglądać 30, 25-minutowego filmu, więc jeżeli mnie dość szybko nie wczyta na ten lustrzany deathmatch, to przykro mi, ale go nie zagramy, no. Przyznałam, że nie chce mi się tego montować, tym bardziej, że moim zdaniem fajnie się ogląda takie, o dobra, takie filmy bez montażu takiego. No to jest trochę takie naciąganie, takie specjalne, o dobra, to jest to, dobra, to jest fajne. Takie specjalne skracanie filmu na siłę takie. Moim zdaniem lepsze są takie pełne materiały, ale może po prostu z krótszą zawartością, z mniejszą zawartością po prostu. Rozumiecie chyba, o co chodzi. Więc ja nie będę montował tych filmów. Może czasami jakoś troszeczkę. Chyba że wy będziecie naprawdę bardzo tego chcieli, ale nie wiem, to jest też, liczy się dla mnie wasza opinia. Ale tak czy siak, no to w końcu nagrywam też to, wiecie, dla tak siebie, bo
Nie może być spokojnie.
i tak zbytnio tego zbytnio niczego nie mam. Lubię, chciałbym rozwinąć na pewno ten kanał, bo już trochę na nim nagrywam trochę. Więc też to streamy robiłem. Teraz dopiero zacząłem te daily robić. Nawet piosenka wleciała, dwie, nawet trzy wleciały, a jedną usunąłem.
W życiu zawsze coś się musi dziać.
To
Nie może być
no, były jakieś takie mniejsze, były nawet vlogi kiedyś, ale usunąłem je. Mało kto je widział, bo miałem malutkie wyświetlenia, też były takie głupie filmy, które nagrywałem z kolegami na przykład. Już dość dawno. Więc tak. Więc no, jak są ci starzy widzowie, to fajnie. Ale no chciałbym też tych nowych mieć, dlatego teraz robię ten, żeby może później jeszcze bardziej taki ten kanał. Nie wiem.
Zobaczymy, jak się wszystko potoczy. Ale tak już nie odbiegając od samej rozgrywki, to idzie dość dobrze, bo czwarte miejsce mam, jestem bardzo dość tak na równi z nimi, więc fajnie.
Do zabicia.
Tylko tak strasznie chaotycznie jest, jak każdy tym solidarem gra. No. A, dobra, bo jeszcze to trzeba dzisiaj. Dobra. No, nie wiem, czy dzisiaj wrzucę dwa filmy. Może jeżeli mi się uda z czasem, to tak wieczorem wrzucę jeszcze jeden.
Razu mi lepiej.
Nie wiem. O nie! Nie lubię jej. Strasznie jej nie lubię. Nie, to o, czwarte miejsce, dobra. To <clears throat> teraz mogę spaść i no dosłownie do zera mogę spaść teraz, bo no nie umiem nią grać w ogóle. Dobra.
Szczypie, prawda?
Udało się. Nie. To nie ma sensu dla mnie nią grać tak w taki sposób. No nie, kurde, no ja ją ubiłem tak. No. I widzicie, było dosłownie obok głowy. Ja nie umiem nią strzelać w ogóle. Taki łatwy cel był. Z czego cokolwiek mogę ugrać w tej postaci, to z tego i tej pułapki. A, to jest takie słabe, że no. O, dobra. Cieszę się bardzo. Pewnie to wiecie. Skoro tak bardzo narzekałem na tamtą postać. A i jeszcze jedno, jeżeli chcecie, żebym mniej gadał, żebym tak, no, zamknął mordę. Trochę, tak, bo wiem, że niektórzy nie lubią, jak tak ktoś bez przerwy gadał tylko, by content tu było więcej, albo zapchać film, był ciekawszy do oglądania. No piszcie po prostu w komentarzach, bo są jako takie wyświetlenia są malutkie, ale są. Ale komentarzy na nich nie ma. Dlatego, jeżeli naprawdę wam coś nie odpowiada, napiszcie. Chyba.
że tak naprawdę wszystko jest dobrze. Wam się podoba. To się cieszę. Tylko w takim przypadku nie zostawiajcie komentarza. Bo tak. <laughs> No. Dobra, trzeba jakiegoś typka tutaj wyczaić. 10 sekund do końca samej gry, tak? Dobra, będzie easy. A nie, dobra, nie do końca. I to się... Tak, to się gra... Że ktoś nie będzie miał danej liczby zabójstw. No na pewno tak to działa. Kurde, gdyby tamten typek nie uśpił, byłoby fajnie. Ana nie jest złą postacią, spoko jest. Ale tak jakby każdy ma walczyć Aną, to tak już trochę gorzej. Ach. Kurde, no nie mam jakiej zabić. Teraz ona jest zabita. No już ją zabili, no. Kurde. Nie mogę spaść aż tak nisko, bo mało brakuje, bo patrzcie, to miejsce ma 14 killi. Więc to jest dla mnie źle. Powinien mieć mniej, bo był bardziej bezpieczniejszy. Ile ma? 15. A jest... O, jestem wyżej. Typek gdzieś tu się odrodził. Powinienem najpierw strzelić. Potem to rzucać. Dobra, ale tak czy siak leży. Trzecie miejsce. Dobra. Ciekawe, kto będzie miał play of the game.
Najlepsze zagranie meczu.
No niestety nie ja. Ale zobaczmy, z ciekawości tak popatrzmy, może mnie zabił. Tak, mnie zabił. <laughs> Zbagowało się coś. No, mnie też. Chyba że ten ski tak ma, ale wątpię w to. No, ładnie, ładnie, ja bym tak na pewno nie zagrał. Dobra. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Nara.